Do końca sezonu w najlepszych europejskich ligach pozostało już tylko kilka kolejek i oprócz wyścigu drużyn nie możemy zapominać także o wyścigu poszczególnych zawodników w indywidualnych klasyfikacjach. Jesteście ciekawi, kto jest największym faworytem bukmacherów do sięgnięcia po koronę króla strzelców Premier League oraz Ligi Włoskiej? Kto ma największe szanse? Piątek, Ronaldo czy może Fabio Quagiarella? Opowiem wam także o sytuacji w innych najlepszych europejskich ligach i o tym, czy Lewandowski zgarnie swoją czwartą armatę w historii. Zostawcie kciuki oraz suby i zapraszam do oglądania. Kto by pomyślał, że nikomu nieznany chłopak z Polski, za którego na początku sezonu Genoa zapłaciła Krakowi 4,5 miliona euro, po 31 kolejkach będzie miał na koncie więcej ligowych bramek od samego Ronaldo. W momencie nagrywania tego filmu Krzysiek jest wiceliderem klasyfikacji najlepszych snajperów Ligi Włoskiej i traci tylko jedną bramkę do doświadczonego napastnika Sampdorii Fabio Quagliarelli. Dobrą informacją jest także piąte miejsce naszego innego rodaka Arka Milika, który także ma bardzo realne szanse, by osiągnąć w tym sezonie pułap 20 ligowych goli. Ciekawostką może być, że na 5 ostatnich sezonów liderzy tej klasyfikacji aż trzykrotnie kończyli ligową batalię z 29 trafieniami na koncie. 3 lata temu równych sobie nie miał Gonzalo Higuain, a w sezonie 2013-14 do wygrania korony króla strzelców wystarczały zaledwie 22 bramki, czyli tyle, ile w tym momencie ma Quagiarella. W obecnym sezonie rywalizacja jest tak zacięta, że bardzo realny jest scenariusz z ubiegłego roku, kiedy to nagrodą podzielić musiała się dwójka zawodników, a byli to Ciro Immobile i Mauro Icardi. Teraz o tym, co pewnie interesuje was najbardziej, czyli kto według Fortuny ma największe szanse na zostanie snajperem roku w Italii. Mimo tego, że Ronaldo wrócił już po kontuzji, faworytem bukmacherów jest dwójka Piątek oraz Quagiarella. Zaraz przed ostatnią ligową kolejką, gdy obaj panowie mieli na koncie po 21 goli, kursy na Polaka i Włocha wahały się około 2,5-2,60. Z kolei kurs na zwycięstwo Cristiano oraz Zapaty to odpowiednio 3,9 na Portugalczyka i 6,5 na Kolumbijczyka. Oczywiście po dzisiejszej bramce Quagliarelli kursy na Włocha nieznacznie spadły, a ciekawe, na kogo wy postawilibyście swoje pieniądze. Z jednej strony Il Pistolero i Quagiarella są w tym sezonie bardzo regularni, ale z drugiej strony Ronaldo jest nieobliczalny i zawsze może zaskoczyć jakimś hat-trickiem, tak jak to miało miejsce na przykład w meczu Champions League z Atletico. Równie ciekawie wygląda walka o miano najskuteczniejszego zawodnika w Premier League. Po 33 kolejkach jeszcze żaden z zawodników nie przekroczył granicy 20 goli, a broniący tytułu Mohamed Salah oraz Sergio Aguero uzbierali po 19 bramek. Tuż za nimi z 18 trafieniami na koncie uplasował się Sadio Mane, a Pierre-Emerick Aubameyang, Raheem Sterling i Harry Kane zdobyli do tej pory po 17 goli. Niestety dwukrotny zdobywca tej indywidualnej nagrody po raz kolejny nabawił się kontuzji, co przekreśla jego szansę na trzecią koronę. Na początku roku z powodu urazu opuścił aż 5 spotkań Tottenhamu, a z powodu kontuzji w meczu Champions League Kane wypada prawdopodobnie do końca tego sezonu. Kto zatem ma największe szanse na zdobycie tej nagrody według Fortuny? Zdecydowaną dwójką faworytów są Aguero oraz Salah. Tak prezentują się kursy na poszczególnych zawodników, jednak musicie pamiętać, że po jednym trafieniu dołożyła dzisiaj dwójka zawodników Liverpoolu, czyli Sadio Mane oraz Mohamed Salah. Aktualne kursy w zależności od tego, kiedy oglądacie ten film, znajdziecie na stronie Fortuny, linki w opisie pod filmem. Czy Salah powtórzy swój wyczyn z poprzedniego sezonu, a może to właśnie Aguero sięgnie po tę indywidualną nagrodę po 4 latach przerwy? Co ciekawe, w porównaniu do poprzednich lat dorobek tegorocznego króla strzelców zapowiada się dosyć ubogo. Dla przykładu rok temu Salah kończył sezon z liczbą 32 goli, a 2 lata temu Harry Kane zanotował aż 29 trafień. Nieco inaczej wygląda sytuacja w Hiszpanii oraz Francji, ponieważ tam Kylian Mbappe oraz Leo Messi zostawili resztę stawki daleko w tyle. Młody Francuz ma aż 9 goli przewagi nad drugim w tej klasyfikacji Nicolasem Pepe, z kolei Messi odskoczył swojemu klubowemu koledze Suarezowi aż na 13 trafień. Widać, że po odejściu Cristiano Ronaldo Argentyńczyk nie ma sobie równych w La Lidze. W sumie z drugiej strony to Messi w ogóle nie ma sobie równych w La Lidze, ponieważ dwa ostatnie sezony kończył z przewagą 8 i 12 bramek nad Ronaldo. Swoją ostatnią koronę Cristiano zdobył w tym szalonym sezonie 2014-15, gdzie zdobył prawie 50 ligowych goli. Naprawdę niesamowite liczby. Co ciekawe, Messi ma także bardzo duże szanse na zdobycie korony króla strzelców Champions League. W tym momencie dorównuje mu tylko Lewandowski, którego Bayern odpadł niestety już na etapie 1/8. Z kolei Ronaldo ma 3 bramki straty do Messiego. Nawet jeżeli Piątek przegra walkę z Quagliarellą lub Ronaldo, wszystko wskazuje na to, że będziemy mogli cieszyć się z kolejnej armaty Lewego. Do końca sezonu Bundesligi pozostało już tylko 5 kolejek, a Robert ma w tym momencie 4 bramki przewagi nad drugim Luką Jovicem. Lewandowski prowadzi także w klasyfikacji punktowej, czyli bramki plus asysty, gdzie do tej pory uzbierał aż 28 punktów. Warto zaznaczyć, że tegoroczna armata byłaby już czwartą w karierze Lewego, a zwycięstwo w klasyfikacji punktowej również byłoby jego czwartym takim trofeum. Szkoda, że Bayern odpadł tak szybko z Champions League, ponieważ Robert miał naprawdę dużą szansę, by po raz pierwszy w historii zgarnąć nagrodę dla najskuteczniejszego piłkarza tych rozgrywek. A jak wy uważacie, kto zostanie królem strzelców Serie A oraz Premier League w tym sezonie? Sytuacja w tych ligach jest zdecydowanie najciekawsza. Dajcie znać w komentarzach, a w kolejnym filmie porozmawiamy sobie o tym niesamowitym sezonie Premier League i walce Manchesteru City z Liverpoolem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.